Hejka, zapraszam na Denko. Mam tutaj kilka, a może nawet kilkanaście kosmetyków, które ostatnio zużyłam. Ogólnie jestem z nich zadowolona, jednak nie dały mi one takiego maksimum zadowolenia, nie było takich stuprocentowych efektów, więc dalej poszukuję czegoś lepszego, ale ogólnie y, zaraz po kolei y, wszystko sobie opowiemy, y, co i jak. I zaczniemy może od pianki z Feel Free Facial Foam Cleanser z ekstraktem z limonki, z jabłka, z lukrecji gładkiej, zawierającej też, zawiera też aloes i jest oparta na bardzo łagodnych związkach myjących. I właśnie to mi tutaj trochę przeszkadzało, ponieważ ja e, potrzebuję mocniejszego oczyszczenia i ta pianka okazała się zbyt łagodna dla mnie. No, także skóry bardzo wrażliwe, takie skóry suche powinny być z niej zadowolone. Dla mnie, jako że mam problem z zaskórnikami, ta pianka okazała się zbyt słaba, więc szukam dalej. Tutaj jest ona oparta na glukozydzie decylowym. Potem mamy właśnie sok z liści aloesu, glicerynę i dopiero potem mamy kolejną substancję myjącą, więc to jest naprawdę bardzo delikatna pianka. Jeśli szukacie kosmetyku, który po umyciu nie będzie dawał takiego uczucia ściągnięcia na skórze, to być może właśnie ta pianka sobie poradzi z tym efektem. I kolejny kosmetyk, czyli normalizujący tonik do twarzy z wianka z ekstraktem ze skrzypu polnego, który ma bardzo niskie pH. Według tego, co podaje producent, jest to pH równe trzy, więc naprawdę jest to bardzo niskie pH. I jeśli używamy łagodnych środków myjących, takich właśnie jak ta pianka, którą przed chwilą pokazywałam, która nie naruszy nam bariery hydrolipidowej, to nie potrzebujemy aż tak niskiego pH. No chyba że myjemy twarz mydłem. Jeśli w ogóle ktoś tak jeszcze robi, to wtedy właśnie proponowałabym taki mocniejszy tonik, żeby przywrócić to pH skóry odpowiednie. Oprócz wspomnianego skrzypu polnego ten tonik zawiera także pantenol, wyciąg z liści aloesu, zawiera też kwas jabłkowy, który nam może właśnie wspomóc goić zmiany trądzikowe, który będzie nam delikatnie złuszczał skórę przy codziennym stosowaniu tego toniku. Ma też olejek miętowy, także jest to taki odświeżająco, normalizujący tonik. Właśnie polecam go szczególnie dla skór tłustych, trądzikowych, ale to już jest właśnie taki trochę mocniejszy produkt. I wracamy do Feel Free, tym razem krem nawilżający na dzień Też o bardzo lekkiej konsystencji, wchłaniający się do zera, w ogóle nie zostawia żadnej warstwy na skórze i raczej nie nada się dla cer suchych, ponieważ właśnie będzie za bardzo lekki, więc jeśli ktoś ma tłustą skórę, to raczej będzie to taki produkt dla niego. Zawiera on w składzie też sok z liści aloesu, różne emolienty, też olej z granata, z awokado, olejek arganowy, wyciągi z jabłka, z aksamitki, kamomile to będzie rumianek, aloes wspomniany, witamina E i oliwę. I jeśli o mnie chodzi, to tak średnio byłam zadowolona z tego kosmetyku, ponieważ właśnie dawał zbyt mało tego nawilżenia, pomimo że mam skórę, która lubi się wyświecać, która lubi się zapychać, to ten krem okazał się i tak zbyt lekki, chociaż właśnie nie zapchał mnie, nie spowodował wysypu niedoskonałości, więc pod tym kątem był ok. Jednak tak jak mówię, zbyt mało nawilżenia i szukałam czegoś innego. I następny kosmetyk, czyli arganowy krem pod oczy z Nacomi, który już jest taki trochę kultowym kosmetykiem, często pojawia się na internetach, często jest polecany i ja również byłam z niego bardzo zadowolona. Daje bardzo dobre nawilżenie, odżywienie tej skóry pod oczami. Jak dotąd jest to mój ulubiony krem pod oczy z tych wszystkich, które testowałam. Zawiera on oprócz oleju arganowego olej z pestek winogron. W składzie znajdziemy również masło shea, glicerynę, pantenol, olej kokosowy. I ja Wam tutaj pokazuję kartonik, ponieważ słoiczek zużyłam już na coś innego. On ma też redukować zmarszczki i cienie wokół oczu. Ze zmarszczkami to tak, zgadzam się, daje przez to, że daje takie nawilżenie i odżywie-, odżywienie, to te zmarszczki są mniej widoczne. Natomiast tej redukcji cieni wokół oczu nie do końca y, widziałam, żeby on działał w ten sposób. I teraz przerywnik na coś z kolorówki, tusz Volume Drama z Wibo. Ogólnie bardzo lubię tusze z Wibo i ten też super się u mnie sprawdził. Ma taką y, grubą szczoteczkę, nie silikonową, tylko właśnie taką włochatą. Taki rodzaj szczoteczek najbardziej lubię w tuszach. I ten też, ta szczoteczka, mimo że jest taka duża, to jednak była dosyć precyzyjna, wygodnie się tego tuszu używało, także ten polecam. I następny kosmetyk to krem do rąk z Eveline Cosmetics I Love Vegan Food. Ja mam tutaj wersję mango i szałwia, są jeszcze dwa inne rodzaje tych kremów. Jeden jest w różowym chyba jeszcze opakowaniu, a jeszcze jeden w zielonym. Ja mam natomiast tę wersję z mango i ona tak świetnie pachniała tym mango, bardzo tak słodko. Jeśli chodzi o to, jak on się sprawował, to dawał fajne nawilżenie, odżywienie tych rąk. Zostawiał może taką delikatną, ochronną warstewkę na tych rękach, ale nie była ona w ogóle, nie przeszkadzała mi. Nie zostawały jednak żadne tłuste ślady przy dotykaniu jakichś przedmiotów czy kartek papieru. I z substancji aktywnych zawiera on masło mango, ekstrakt z szałwi, olejek kokosowy, rokitnik i masło shea. I kolejny krem jest to dermokosmetyk marki Pharmaceris z serii T, czyli tej takiej trądzikowej do cery tłustej. Jest to krem z dziesięcioprocentowym kwasem migdałowym na noc. Jest to drugi em, stopień złuszczania, ponieważ jest jeszcze drugi krem, który ma pięcioprocentowy kwas migdałowy. Jest to pierwszy stopień złuszczania. I jeśli chcecie zacząć właśnie z tego typu kremami, to z kwasem migdałowym, to zacznijcie właśnie od tamtego pięcioprocentowego. I jeśli będzie za lekki, jeśli skóra się już przyzwyczai do tego kwasu, to wtedy możecie przejść do dziesięcioprocentowego kwasu, chyba że już Wasza skóra zna się z kwasem migdałowym, z innymi kwasami, stosowałyście już takie duże stężenia kwasów, to możecie zacząć sobie od tej dziesiątki. I jest to naprawdę bardzo skuteczny kosmetyk, nie podrażnia. Najlepiej właśnie zastosować go warstwą na noc i rano zmyć. I jeśli skóra reaguje dobrze na ten krem, to możemy go używać codziennie, na przykład zrobić sobie taką tygodniową kurację i potem zrobić sobie z tydzień lub dwa tygodnie przerwy. Wszystko będzie zależało od tego, jak skóra będzie reagowała na ten krem, czy nie będzie jej zbyt mocno podrażniał. Jeśli nie, to oczywiście można go stosować częściej. No i oczywiście szczególnie teraz latem należy pamiętać o ochronie przeciwsłonecznej, ponieważ jest to kwas i przy kwasach bezwzględnie należy chronić skórę przed słońcem. Ja z tego kosmetyku byłam bardzo zadowolona, stosowałam go w ten sposób, że właśnie robiłam sobie taką tygodniową kurację. Rano dodatkowo ym, jeszcze zmywałam sobie takim ym, żelem czy, czy po prostu jakimś kosmetykiem, który zawierał delikatne drobinki, żeby dokładniej wymyć te, ten martwy naskórek, który właśnie ten krem jakby tak ułatwił odchodzenie od pozostałej części skóry, żeby go jeszcze łatwiej oderwać i zmyć ze skóry. Także rano właśnie zmywałam takim trochę delikatnym preparatem peelingującym, ale też musicie zwracać uwagę na to, jak Wasza skóra będzie reagowała. Jeśli to będzie zbyt silne, to należy zmyć ten kosmetyk tylko zwykłym żelem czy pianką. I wracamy do kolorówki. Jest to bronzer z marki Makeup Revolution Ultra Bronze. Już tutaj trochę styrane pudełko, z którego ciężko cokolwiek odczytać. I nie jest to kosmetyk, który zużyłam do końca, po prostu mi się wykruszył i resztkę już wyrzuciłam, żeby mi się wszędzie tutaj nie rozsypywała. Był to bronzer, z którego byłam bardzo zadowolona, taki ciepły. Teraz bardziej używam takich neutralnych odcieni. Ten był z grupy takich bardziej ciepłych, ale też bardzo ładnie wyglądał, nie tworzył plam, nie znikał w ciągu dnia.
ładnie się utrzymywał. Jak widzicie, jest to też duża pojemność, więc jeśli ktoś lubi ciepłe odcienie bronzera, to polecam ten kosmetyk. I kolejny kosmetyk, emulsja do codziennej higieny intymnej Lactacyd Femina. Nie jest to może produkt oparty o najbardziej łagodne środki myjące, jednak mimo wszystko u mnie się sprawdza. Jest spoko, ma kwas mlekowy, więc powinien nam zapewnić optymalne pH dla okolic intymnych. Ogólnie jestem zadowolona z tego preparatu, też często go stosuję na zmianę z, no teraz mi wyleciała nazwa, z takim innym <laughs> też żelem z, z Rossmanna. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś poza Rossmannem można go kupić. Chyba Facelle, jak dobrze pamiętam tę nazwę. No w każdym razie najczęściej stosuję zamiennie te dwa produkty i z obydwu jestem zadowolona. Tamten ma bardziej delikatne e, substancje myjące, ten ma właśnie trochę mocniejsze, ale chyba nie ma w składzie, e, tak, nie ma w, a nie, jednak ma, <laughs> ma sodium chloride, więc mm, nie jest to może jednak właśnie z najbardziej takich e, łagodnych preparatów. Mimo wszystko jest bardzo często zalecany nawet przez ginekologów, więc coś jednak w tym składzie jest, że mimo takich detergentów jest on skuteczny i delikatny, więc polecam. I czas na pielęgnację włosów. Odżywka z Isany, a więc z Rossmanna, z magnolią i lotusem, lotusem, <laughs> lotosem, do takich włosów właśnie pozbawionych blasku. Jest to taka odżywka głównie emolientowa. Ja lubię ją używać wtedy, kiedy robię sobie taką proteinową odżywkę z galaretki. Mam też cały film o tym na kanale, więc Was odsyłam, tutaj na górze będzie odnośnik. I ta odżywka z racji tego, że jest właśnie emolientowa, nie ma w sobie protein, ponieważ proteiny zapewnia nam żelatyna obecna w galaretce, to ona właśnie dzięki temu bardzo dobrze się sprawdza do tego zabiegu i włosy po takim połączeniu tej odżywki z galaretką są naprawdę bardzo sypkie, bardzo gładkie, miękkie i lśniące, także jeśli jeszcze nie robiłyście sobie takiego zabiegu w domu, to bardzo polecam, bo bardzo się sprawdza. Oczywiście należy pamiętać, że jest to zabieg proteinowy, więc nie należy go zbyt często wykonywać, ponieważ możemy włosy przeproteinować i wtedy uzyskamy efekt odwrotny, czyli będą one takie spuszone i suche, więc wszystko, częstotliwość stosowania tego zabiegu zależy od tego, jakie macie włosy. Wszystko sobie trzeba obserwować i dostosowywać do siebie. Ta odżywka solo też również bardzo dobrze się sprawdza. Nie jest to może jakieś najbardziej super wygładzenie na świecie włosów, ale też włosy są po niej całkiem miękkie, mięknie, <laughs> całkiem miękkie, więc Jeśli macie włosy takie niskoporowate, które nie potrzebują dużo do szczęścia, to też powinna się sprawdzić ta odżywka, a cena jest naprawdę bardzo niska, już teraz nie pamiętam, ale no, sami wiecie, że Isana to nie jest najwyższa półka cenowa, ale niektóre kosmetyki są naprawdę warte uwagi. Kolejny kosmetyk to korektor Liquid Camouflage z Catrice w kolorze zero dziesięć Porcelain i jest to, nie wiem już które moje opakowanie, mój najbardziej ulubiony korektor. Bardzo ładne krycie, nie podkreśla zmarszczek, jakiejś suchej skóry w obszarze pod oczami, bardzo właśnie ładnie zakrywa czy zasinienia pod oczami, czy jakieś niedoskonałości na twarzy, także jest wielozadaniowy, bardzo ładnie się utrzymuje, nie wchodzi w zmarszczki, jeśli jest przypudrowany, czy w żadne załamania. Cena też jest bardzo dobra, jest dostępny w Hebe, w Naturze, ale myślę, że to wiecie, bo to jest naprawdę bardzo znany kosmetyk i bardzo dobry. I kolejnym kosmetykiem jest skoncentrowane serum trzy w jednym z Eveline, które może nam służyć jako baza pod tusz do rzęs, ale też jako taka odżywka na noc i ja właśnie go w tej formie stosowałam. Ja ogólnie bardzo lubię te sera z marki Eveline i jest ich kilka rodzajów i tak naprawdę używam tylko ich. Jedno mi się kończy, więc kupuję drugie, jakieś inne, żeby w kółko nie używać tego samego. Nie widzę większej różnicy między nimi. Mm, ogólnie mm, rzeczywiście widać po nim efekty, co też właśnie warto podkreślić. Nie zawiera on bimatoprostu, którego też nie polecam w stosowaniu w kosmetykach. Mam też o tym film na kanale, więc zapraszam do oglądania. Odnośnik wrzucę tutaj na górze. E, ogólnie jestem właśnie bardzo zadowolona z tej odżywki, ale nie tylko z tej, tylko z każdej innej z Eveline, e, także polecam. I ostatni już kosmetyk na dzisiaj, czyli taka pomadka z kolorem z Nivea, Cherry Shine, wiśniowa pomadka, która oprócz tego, że pielęgnuje usta, to też nadaje im lekki kolor, a w zasadzie nie taki lekki, ponieważ e, przynajmniej ta, ponieważ są jeszcze inne wersje smakowe, owocowe. Mm, przynajmniej ta daje dosyć mocny ten kolor na ustach, połysk również. Jeśli o mnie chodzi, to tak średnio mi się stosowało tę pomadkę i raczej już do niej nie wrócę, ponieważ mm, to uczucie nawilżenia jest tylko na chwilę, potem tylko jakby ten pigment, ten kolor wyżera nam się w usta, a to nawilżenie gdzieś ginie i przynajmniej moje usta potrzebowały nawilżenia jeszcze bardziej po użyciu tej pomadki niż przed użyciem tej pomadki, więc coś tutaj u mnie nie pykło. Więc już nie będę wracać do tej pomadki, jednak zapach jest bardzo ładny, taki wiśniowy. Miałam też chyba kiedyś inną wersję jakiejś jeżyny czy coś takiego, też zapach był bardzo ładny, ale też problem był ten sam, więc to chyba nie chodzi tylko o tę pomadkę, tylko o całą serię tych pomadek.
więc może mniej wymagające usta będą zadowolone. I to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy używałyście któryś z tych kosmetyków, czy zamierzacie wypróbować któryś z tych kosmetyków lub też powiedzcie, jak u Was wygląda teraz pielęgnacja twarzy, jakie kosmetyki ostatnio zdenkowałyście i czy byłyście z nich zadowolone. Ja zapraszam do oglądania innych filmów na, moich, na moim kanale, do wpadania na Instagrama. Jeśli film Wam się podobał, to proszę o zostawienie kciuka do góry i do zobaczenia następnym razem. Cześć!